Siema, witam na kanale JBL15, witam was ziomeczki w odcinku Minecraft Budowa Bloku Trawy. Witam was w części 18. Więc bez przedłużania lecimy. I też bardzo bym was prosił, żebyście oglądali moje filmy, bo za 1000 godzin oglądania filmów publicznych nagram taki odcinek, jaki mi napiszecie w komentarzu. Więc bardzo bym was prosił, żebyście oglądali moje filmiki. No i tak, jak będę miał 4000 godzin oglądania filmów publicznych i 1000 subskrypcji, to będę robił konkursy. Tylko na samym początku musimy dobić. Mogę wam tylko powiedzieć, że może to będą na PaySafeCard. Na PaySafeCard, ale nie jestem pewien. Ale chyba tak będą. No i tak, niedługo już będzie koniec odcineczka.
No i tak, ziomeczki, to już by byłoby w tym odcinku na tyle. Jeśli Wam się film spodobał, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. Widzimy się już w części następnej. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Tylko nacisło mi się to, co nie chciałem. Widzimy się już w części 19. Więc subskrybuj, lajkuj i oglądaj filmy. Cześć.